Dzień trzydziesty drugi. Afirmować osobę. Kimże jest człowiek, skoro Syn Boży przyjmuje ludzką naturę? Kimże musi być człowiek, skoro tenże sam Syn Boży płaci najwyższą cenę za jego godność? Rokrocznie liturgia Kościoła wypowiada głębokie zadziwienie nad tą prawdą i nad tą tajemnicą zarówno w czasie Bożego Narodzenia, jak i podczas Wigilii Paschalnej. O felix culpa quae talem ac tantum meruit habere redemptorem. O szczęśliwa wina, skoro ją zgładził tak wielki Odkupiciel. Exultet. Odkupiciel potwierdza prawa człowieka przez to, że przywraca mu pełnię godności, jaką otrzymał przez sam fakt stworzenia na obraz i podobieństwo Boga. Z książki Przekroczyć próg nadziei.
Tak wiele i tak często mówimy o godności człowieka. Tak często o tej godności mówił święty Jan Paweł drugi i przekonywał nas do niej. Czy jednak jestem przekonany, czy jesteś przekonany do godności, którą posiadasz? Tak bardzo często mówimy, jestem człowiekiem całkowicie przegranym. Jestem człowiekiem, który nieustannie doświadcza własnych słabości, ułomności, grzechów. Zanudzam księdza w konfesjonale grzechami, zamęczam Boga swoimi stale powtarzającymi się wyznaniami. Przestaję wierzyć, że coś może się zmienić. Przestaję wierzyć, że mogę być nowym, dobrym człowiekiem. A może w tym właśnie kryje się pewien paradoks, że w sytuacji, w której przestajesz wierzyć w siebie, przestajesz wierzyć w Boga, Bóg wierzy w ciebie, wierzy w dobro, które w tobie jest. Wierzy w to dobro, które jest Jego dziełem stworzenia i które zostało dotknięte odkupieniem Chrystusa. Tajemnica miłosierdzia polega na szczególnym skoncentrowaniu się Boga na godności człowieka. W każdej sytuacji, sytuacji porzucenia domu Ojca, sytuacji zagubienia drogi, sytuacji zatracenia sensu własnego życia.
Do tej tajemnicy miłosierdzia możemy i powinniśmy wracać. To przecież tę tajemnicę otrzymaliśmy za sprawą świętej siostry Faustyny. Święty Janie Pawle drugi, promotorze Bożego Miłosierdzia, módl się za nami.